Te zabawki są świetne i sam nie wiem, jakiego wybrać. Nawet nie pamiętam, jak niektóre się nazywają, ale ten nietoperz wygląda mega czadersko i nawet jest stara zabawka Catnapa, jak to wszystko wygląda.
Szarki, może wybierz taką zabawkę, za którą jestem przebrany teraz.
Ej, chwila, jak to możliwe, że ty masz taki czaderski strój, Didi?
Powiem ci, bo też sobie taki kupisz i też będziesz miał przebranie, a tak to jestem lepszy, bo ja mam, a ty nie.
Ej, ja chciałem sobie kupić taką zabawkę, a ty jesteś taką zabawką, nie wierzę. Muszę dowiedzieć się, skąd masz ten strój, Didi, więc gadaj lepiej.
<laughs> Haha, nie powiem ci, chciałbyś, żebym ci coś powiedział, ja sobie stąd idę.
Nie, nie możesz stąd iść, no nie! <laughs> Didi nie chciał mi powiedzieć, skąd wziął taki czaderski strój, a ja też bym taki chciał.
Junior, dlaczego ty tak beczysz?
Bo mój kolega ma taki czaderski strój, a ja nawet nie wiem, skąd go ma, a też bym chciał tak wyglądać.
Haha, ja dobrze wiem, skąd ma, jak mi dasz parę groszy, to ci powiem.
Eee, serio? To, to w takim razie trzymaj, skąd ma ten strój? Muszę mieć taki sam.
Chwila, bo nie wiem, czy dobrze pamiętam. Czekaj, czy za trzy monety mi się uda przypomnieć? No chyba nie, daj mi więcej.
No co więcej, nieważne, te pieniądze były na moją zabawkę, ale skoro dowiem się, skąd wziąć strój, to jeszcze lepiej.
No dobra, dziesięć monet mam, to gdzieś w tamtą stronę on stamtąd przyszedł przebrany.
Nie wierzę, że dałem się nabrać, co za głupia podpowiedź, no ale dobra, w takim razie wybiorę się w tamtą stronę, może faktycznie coś tam będzie. To chyba to miejsce, tutaj mogę być kim chcę. Ej, co tu robi Didi?
Skąd ja mam niby wziąć pieniądze na tego Doi Dogmana? Przecież to kosztuje dziesięć monet.
Ej, nie wierzę, on tu jest, Didi, wiedziałem! Teraz ja też będę kimś takim jak ty.
No chyba nie, nie będziesz takim jak ja.
Chwila, ty tego nawet nie kupiłeś, to jest za łapki w górę. Nie wierzę, ty oszuście. Widzowie, jeżeli chcecie, żebym się przebrał za coś takiego, w tym momencie musicie zostawić łapkę w górę, dlatego proszę, zostawcie ją. Zostawiliście te łapki i teraz jestem Didi kimś nie takim jak ty i co mi teraz robisz?
Bo jesteś zgapiaczem, to ty się powinieneś źle teraz czuć z tym, że przebrałeś się za tą samą postać co ja.
No dobra, Didi, już nie narzekaj. Ej, ale zobacz, żeby przebrać się za tego gościa, to musimy zdobyć dziesięć dolarów, a żeby zdobyć dziesięć dolarów, Didi, to na przykład musimy zrobić rysunek.
Nie opłaca się robić rysunku, bo za rysunek dostaniemy tylko pięć dolarów.
Ale jak ja zrobię rysunek i ty zrobisz rysunek, to będziemy mieli już dziesięć i będziemy mogli sobie go kupić.
No w sumie niby racja, tylko kto się wtedy przebierze?
E, Didi, pomyślimy nad tym. Patrz, na przykład ja przebiorę się za tego, a potem ty przebierzesz się za tego, a potem za tego się przebierzemy i w ogóle będzie mega fajnie. Bierzmy się do rysowania. Już Didi dwa brusze, jednego daję tobie i może narysujmy Didi go. On będzie idealny do narysowania.
No dobra, ja się zabieram już za rysowanie.
Ja też, Didi, się zabieram za rysowanie. Zobaczymy w takim razie, widzowie, jak nam pójdzie rysowanie tego ziutka. E, on ma taką niebieską głowę. Dobra, chwila, może zróbmy to na początku na całym białym tle. A on ma taką śmieszną główkę, to prawda ma tylko okrągłą. Dobra, szczerze mówiąc, myślałem, że wyjdzie mi trochę Lepiej, jak Didi to zobaczy, to mnie wyśmieje, bo mu na pewno wyszło lepiej. Tego nie da się nazwać w ogóle rysunkiem. No ale dobra, skończmy już to do końca. E, wypełnijmy to tylko. Dobra, Didi, mam nadzieję, że jesteś go... Dobra, to się niczym prawie nie różni od twojego.
Gadasz, mój jest o wiele ładniejszy.
No co, to nawet ja bym powiedział, że mój jest ładny. No dobra, może lekko twój jest ładniejszy, ale Didi, mamy już dziesięć dolców i ja teraz może przebiorę się za niego. I ty też w sumie się przebierz, bo mamy razem te dziesięć dolców. Uuu, cześć Didi, jestem fajnym grzuściem.
No nie no, Szarki, jak tak mówisz, to nie jesteś fajny.
No ej, myślałem, że jestem serio fajny, bo ten strój jest czaderski! Ale Didi, ja chcę mieć całą kolekcję stroi w swoim mieszkanku, dlatego musimy zdobyć kolejne pięćdziesiąt dolców. I wiesz co, wydaje mi się, że najłatwiej będzie, jak zrobimy rebusy, Didi.
No dobra, to w takim razie zróbmy rebusy.
O, Didi! Dobra, Didi, już bez żartów, jesteśmy w rebusach Poppy Playtime! No i to jest ekstra. Będziemy musieli zgadnąć prawdziwego stwora za pomocą tych emotek.
No nie wiem, jak coś, to ja już się pogubiłem, bo tu jest strasznie dużo fioletowych postaci.
No jest dużo, bo jest Catnap Sleeping Gas, Catnap, Monster Catnap i ja nie mogę, kto będzie któryś z tych Catnapów, Didi, tylko który to będzie?
No na pewno to nie będzie P G, na pewno to nie będzie Huggy Wuggy, tyle ci podpowiem.
Ej, tu jest Huggy Wuggy, no ty jesteś głupi, Huggy Wuggy jest niebieski, a to jest fioletowy skin. Więc to logiczne, że to nie będzie Huggy Wuggy. Ale ja bym się zastanawiał nad Catnapem, Didi, i Catnap Sleeping Gas, bo tu jest jakiś śpiąca emotka.
No to nie, ja stawiam, że to będzie zwykły catnap.
Ja też chyba, więc wybieram zwykłego Catnapa, Didi.
To chodź dalej, bo się drzwi otworzyły.
I zgadliśmy, zobacz, jest poprawna odpowiedź, więc był to Catnap. A teraz, Didi, jednorożec, jakiś kwiatek i kolory. O, nie mam pojęcia.
Ja mam pojęcie, bo ja wiem, kto to będzie.
Chwila, daj mi się tylko przyjrzeć, to nie może być Crafty Corn, no bo tutaj jest jakiś kwiatek kolorowy, a ona ma kwiatek! O, faktycznie!
Właśnie, czyli wybieraj ją, idziemy dalej.
Dobra, wybieram. Didi, mamy już dwadzieścia dolców, a teraz na szali mamy kolejny kurczak, gwiazdka i surfer. Co to może być?
Mi się wydaje, że to będzie ten zielony Hoppy Hopstock.
Ale on nie jest chyba kurczakiem, Didi, czy jest?
Wiem, jest zającem, ale... A nie, dobra, zając to nie kurczak.
Chwila, kto tutaj jest kurczakiem, Didi?
Żółty Huggy Wuggy.
Huggy Wuggy nie jest kurczakiem, no ty jesteś normalny. Didi, mi się wydaje, że to będzie Kicking Chicken. Chicken, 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 chicken.
Dobra, to klikaj i zobaczmy, czy to będzie on.
Wybieram chickena w takim razie, widzowie. Ej, to był on.
No to był on.
Zobacz teraz, ja już wiem, co to będzie za postać kolejna.
Że tak szybko niby zgadłeś, nie ma takich szans. No dobra, Didi, to skoro jesteś taki mądraliński, to powiedz, co to za postać.
Nie, no ja ci nie powiem, bo ci wtedy podpowiem, sam musisz zgadnąć.
Nie, no to jest mega proste, bo to jest Bobby Birhak, ponieważ widzowie, tu jest Beer, tu jest czerwone, czyli Bobby Birhak, a on jest uśmiechnięty.
W dodatku jego wisiorek to serce, więc to na pewno jest on.
Tak, to na milion procent jest Bobby Birhak, więc, Di- więc Didi, wybieram go.
Oj, tu będziemy mieli problem. Chociaż nie wiem, czy taki problem.
Didi, to na pewno... O nie, no nie, no to chyba Didi będzie Sleeping Catnap Gas.
Też mi się tak wydaje, bo tu jest powietrze, fioletowy kot i śpiąca emotka, czyli że to na pewno będzie tamten catnap.
Tak, to na sto procent będzie Sleeping Catnap, dlatego go wybieram. I ostatni quiz i zdobędziemy wtedy razem po pięćdziesiąt dolców Didi i zamienimy się w tamtego ekstra. Wtedy Didi zamienimy się w Boba Chopsa. A teraz został ostatni rebus Didi. Słoń, lampka i niebieski. To jest mega proste.
No ja już znam tą odpowiedź, bo tylko jedna postać ma wisiorek z żarówką.
Tak, wybierzmy Buba Fanta. Didi, właśnie zamieniłem się w Buba Chopsa, czy jak mu tam, ale on jest ekstra. Chwila, a ty gdzie jesteś?
No i jestem obok ciebie, musisz mnie teraz znaleźć, bo też się przebrałem za Baba Chopsa.
Ej, to niemożliwe, gdzie ty niby jesteś? Może jesteś za tym? Nie, tu cię nie ma. Didi, schowałeś się za górką, wiedziałem! To jest mega prosta kryjówka. Ej, nie ma ciebie. Ej, Didi, daj mi jakąś podpowiedź, pobawmy się w ciepło zimno.
No dobra, to powiem ci tak, jak pójdziesz prosto, będzie ciepło.
No dobra, to jestem prosto.
Jest zimno.
Ej, to bez sensu. Gdzie ty niby jesteś? Schowałeś się tutaj?
Ale ty jesteś słaby w tym szukaniu, jesteś ciepło, naprawdę ciepło.
Chwila, a tutaj?
Jestem schowany, zobacz. <laughs>
Ej, byłeś tak! Nie wierzę, jaka dobra kryjówka, Didi. No to było naprawdę niezłe. Ej, patrz, teraz jesteśmy tym i możemy zaraz zamienić się w tego, co ty na to?
Wiesz co, mi jakoś nie podoba się to przebranie, ja się w niego nie zamieniam, więc jak chcesz, to sam zamień, nara.
Ej, on sobie poszedł! A jak ja niby mam się w niego zamienić? Chwila. Wystraszenie sto dolarów. A żeby go zdobyć sto dolarów, więc muszę jakoś wystraszyć Didiego. I mam już nawet pomysł, jak to zrobię. Właśnie na dworze jest mega noc, a Didi słyszałem, że oglądał jakiś horror. I to świetnie się składa, bo ja mam taką oto właśnie bombę dymną i go wystraszę. Dlatego teraz idę na sam dół, żeby zobaczyć, co on takiego robi.
Ale ta pizza jest pyszna po tym strasznym filmie od tego Poppy Playtime, prawie się posikałem ze strachu.
A Didi się mega boi takich rzeczy, dziwię się, że w ogóle sam to obejrzał, a ja teraz dam mu bombę dymną.
O nie, bomba dymna, tu jest catnap ten z filmu, uciekam z tego domku, ja się mega boję.
Didi, chodź tutaj, jestem tuż za tobą.
O nie, to jest bomba Chops, jednak nie catnap.
A i Didi właśnie uciekł ze swojego domku, wystraszony jak jakaś mała dziewczynka, ale to ekstra. Wiecie, co zrobię? Zjem sobie teraz jego pizzę. I teraz mam ten czaderski strój, jako iż udało mi się wystraszyć Didiego.
Jakie wystraszyć Szarki? O czym ty mówisz? Jakim cudem ty masz ten kostium?
No bo żeby go zdobyć, musiałem kogoś wystraszyć i wystraszyłem ciebie, a na dodatek zjadłem twoją pizzę.
Nie gadaj, że zjadłeś moją pizzę i to ty byłeś tym strasznym baba Chopsem.
No właśnie, Didi, to byłem cały czas ja, przepraszam, ale musiałem mieć ten ekstra strój i już nigdy go nie oddam.
Pomocy, pomocy, w moim domku jest ciało jakieś.
Różowa Spranki, biegnę ci z pomocą, co się stało?
W moim domku jest ciało jakiegoś prankiego niebieskiego, tylko że on nie ma serca.
Nie, co się dzieje? Dlaczego ten Spranki nie żyje i nie ma serca? Co ty mu zrobiłaś?
Nic mu nie zrobiłam, poszłam zbierać kwiatki, wróciłam i takie ciało zostałam tutaj.
Nie wierzę, o nie, co tu się stało? Mamy w takim razie tutaj różowa Spranki jakiegoś mordercę i musimy coś z tym zrobić, żeby tak to nie wyglądało.
Chodźmy może do innych domków zobaczyć, czy tam nie ma jakichś ciał.
Faktycznie, biały Spranki ma na pewno tutaj... Nie! Biały Spranki nie żyje! Spra- Co się tutaj stało? Co ty im zrobiłaś? Tylko ty byłaś tutaj w pobliżu.
Było mnie tutaj w pobliżu, bo poszłam zbierać kwiatki za górami, to ty byłeś tutaj w obok domku.
Ja byłem u siebie w domku, gdyż nagle słyszałem, że potrzebujesz pomocy. No nie wierzę, musimy ich uratować, mamy naprawdę mało czasu. Słyszałem, że żeby ich skrzesić, potrzebujemy bardzo szybko zdobyć ich serca. A tylko wiem, kto może mi w tym pomóc. Didi, różowa Spranki, my się tym zajmiemy. Ej, chwila, co to jest? Odzyskaj serca Spranki i są normalnie przyciski, gdzie mogę odzyskać ich serce. Ej, ale chwila, tu są trzy ciała, tam są cztery serca, różowa Spranki. Chyba będziemy musieli odzyskać jeszcze twoje serce.
O nie, lepiej mnie gdzieś schowajcie, żeby mnie nikt nie dopadł.
Schowaj się w banku, do sejfu, tam nikt na pewno nie wejdzie. Ja idę teraz po Didiego i odzyskamy te serca. I chodź szybko za mną, nie ma czasu do gadania, wytłumaczę ci wszystko po drodze, tylko szybko wstawaj z tej kanapy.
Ty mi lepiej wytłumacz, gdzie jest mój telewizor. Znowu mi go zabrałeś?
No tak, znowu nie ma telewizora. A, chwila, Didi, chodź szybko za mną! Musimy coś odzyskać.
No co ty chcesz?
Zobacz na to, niebieski Spranki nie żyje.
O nie, jaka szkoda. Dobrze, że to niebieski, a nie pomarańczowy.
E, Didi, chodź za mną na chwilkę.
Gdzie ty mnie prowadzisz? Do białego, co biały też nie żyje?
Tak, i pomarańczowy.
Ej, zabił pomarańczowego Sprankiego.
Tak, i, schowa i schowałem teraz różową Spranki, Didi, żeby nic się jej nie stało, ponieważ zobacz, musimy uratować i odzyskać serca Spranki.
<laughs> No to chodźmy szybko ratować pomarańczowego Sprankiego.
Tak, chodź. Co? Jak to tylko pomarańczowego? Musimy uratować wszystkie. Klikajmy ten przycisk, Didi, i zobaczmy, co zrobić, żeby uratować. Przeteleportowało nas, Didi, musimy zobaczyć, co to jest za Spranki. Grey, Klukr, I Simon! Ty się znasz chyba na spranki, ale to jest mega trudne, ponieważ jesteśmy w jakimś lesie.
Ja bym to powiedział, że to jest jakiś zielony Sprunki, przez to, że to jest tak dużo zielonego.
No, ale ja nie mam pojęcia, Didi, co to może być za spranki. Chwila, zielone, ale czy ty, ja bym się tym nie sugerował, Didi.
Może to będzie Simon, albo Clark, albo... Gr- No nie wiem, Szarki.
Wygląda... Mhm, Didi, a pamiętasz, kto miał takie antenki?
Simon takie antenki miał.
No to dobra, to wybieram Simona w takim razie na twoją odpowiedzialność.
No i dobra odpowiedzialność, drzwi otwarte.
O nie, jesteśmy coraz trudniej. Ej, soba, ktoś tutaj wchodzi na tę postać. Tylko teraz musimy dowiedzieć się, co to jest za postać.
Według mnie to będzie, na pewno to nie będzie Darpli, bo Darpli jest fioletowym Sprunkiem i on dokładnie wygląda inaczej.
No tak, Darpli to na pewno nie będzie. A Garnold? Jak wygląda Garnold? Jest też pomarańczowy i wygląda jak Garfield?
O nie, on chyba jest brązowy, nie pamiętam zbytnio.
Mhm, wiesz co, ja kojarzę mniej więcej po oczach, bo Grey ma takie oczy, on ma takie oczy, jakby był takim, wiesz, cwaniakiem i w ogóle. Dobra, teraz na moją odpowiedzialność wybieram Greya.
To chodź tu lepiej szybko, bo otworzyłeś drzwi.
Ekstra! O nie, musimy teraz zgadnąć, które jest poprawne. E, jak się nazywał ten Sprunki?
Oj, Szarki, to będzie jakiś komputer chyba, albo nie mam pojęcia, jakby inaczej go nazwać.
Mm, ja też nie mam pojęcia. No dobra, w każdym bądź razie, Didi, może zobaczmy, czy każdy ma tą linkę, ale wygląda na to, że tak.
To każdy ma linkę, tu będzie coś związanego chyba z oczami.
Okej, no to skoro z oczami, to patrz górę, ja patrzę dół, ale nie widzę, żeby coś tutaj było innego. Widzowie, czy wy widzicie tutaj już jakąś różnicę?
Dobra, ja już znalazłem różnicę, nie powiem ci gdzie jest.
Ej, no powiedz! Ej, mam tutaj! Nie ma tego ten, od monitora! Ekstra, udało się!
No to teraz powiedz, panie Ekstra, udało się, kto to jest?
Yy, kwiatki... Nie mam pojęcia, może Sky? Ej, Sky to był niebieski chyba, nie?
I tak, Sky był niebieski, Pinky różowy, a Wenda była zielonym.
Mm, to Wenda chyba... Co? Wenda była zielonym? Jesteś pewny? A Wenda to nie był yy, biały?
Faktycznie, Wenda to był biały, więc to będzie biały, to będzie Wenda.
Tak, to klikam Wendę w takim razie. Didi, jesteśmy w to naprawdę nieźli i drzwi się znowu otworzyły. O, a to?
To jest mega proste, ja już wiem.
Co? To by, by, ja bym powiedział, że to jest Sky, bo to jest niebieskie, no ale tu nie ma odpowiedzi Sky.
Tylko jeden z Sprunki ma takie uszy, który ma królik.
Czyli jakie?
Czyli takie wysokie, długie.
Eee, no dobra, no czyli kto?
Pinky!
Pinky! Ej, właśnie, a Pinky musimy pomóc, bo ona musi uratować. Znaczy, my musimy ją uratować, bo ona może zginąć. O nie, no teraz to na pewno nie mam pojęcia.
Oj, Szarki, czeka nas ciężka zabawa teraz.
Sprawdzam w Didi, czy przypadkiem tutaj oczy są takie same. Ej, nie wierzę! <clears throat> Wydawało mi się, że to będzie najtrudniejszy szczegół, a to jest najłatwiejszy. Zobacz, tutaj nie ma tych takich pasków po oczach.
Kręcę, nigdy bym na to nie zwrócił uwagi.
Dobra, Didi, udało nam się już odgadnąć wszystko. To co teraz? Gdzie jest to serce?
No tu leży, jak tego nie widzisz?
Faktycznie jest serce Sprunki ekstra, no to jedno już mamy, jeszcze parę Didi. No dobra, to teraz kolejne Didi serce musimy odzyskać, jedno już mamy i wiesz co, ja sobie je schowam tutaj do ekwipunku, tak żeby nikt mi przypadkiem go nie ukradł i klikajmy, musimy odzyskać jeszcze parę. Okej, Didi, jesteśmy tutaj i musimy teraz znajdź pięciu Sprunki. Okej, no dobra, to będzie trudne Didi, bo ta mapa jest wielka, wiesz, że to jest mapa z Amonga.
Wiem, dlatego się lepiej pośpieszmy.
Okej, no to się pośpieszmy, Didi, bierzmy się do roboty. Musimy na początku przejrzeć całą kafeterię, żeby mieć już ją z głowy i w razie czego nie szukać tutaj, to może być nawet pod stołem.
Albo między krzesłami, tak jak w tym miejscu.
Nie gadaj, że znalazłeś już, no pokaż. Wow, dobra, to bierz tą figurkę, Didi, i chodźmy dalej. Teraz mamy weaponsy, okej. Czy my, ja mogę tutaj wykonywać jakieś zadania?
Ty jesteś ślepy?
Co?
Dwie figurki tu znalazłem.
Faktycznie, jedna figurka i druga figurka. Ej, to tych figurek może być chyba więcej niż pięć. No ale nieważne, chodźmy szukać dalej. Teraz, Didi, idziemy do pralni. E, pralnia, pralnia, pralnia.
No.
O, ej, kolejna figurka!
No one są wszędzie te figurki. Na pewno tutaj też będzie jakaś. O, odwróć się.
E, no chyba... Kolejna, ej Didi, to tych figurek jest więcej niż pięć, zostaliśmy oszukani, no ale dobra, szukajmy ich dalej w takim razie. Ej, myślałem, że tu będzie, a tutaj nie ma. A tu? Ej, to jest idealne miejsce, żeby tutaj była figurka, a tego w ogóle nie ma, bez sensu.
Też nie ma. Tutaj też nie ma żadnej figurki.
Ej, nie chce mi się już szukać, Didi, poszedłbym spać.
Wstawaj i szukaj!
Dobra, szukam. O, nie mogę nawet wynieść śmieci.
Znalazłem.
Kolejna figurka, no dobra, mamy już tyle. Zostaliśmy tutaj bezczelnie oszukani, aczkolwiek dobra, róbmy to. E, co tutaj jest? Didi, a może zrobimy elektrykala? Co ja sobie tutaj zrobię? Zobacz, raz. A naprawię tutaj łączność, żeby tutaj mieli fajnie, nie? Czy ja jestem dobrym...
Popatrz na mnie.
Pranki! I to pinki! Ekstra, Didi, dobra, szukajmy dalej. Co, Didi, masz coś?
Już nie, żadnego jeszcze nie widziałem, chyba że jakiś będzie. Tutaj też nikogo nie ma.
Pokaż, bo w reaktorze ma nie być Didi, no przecież to nie ma sensu. Ej, faktycznie nie ma, ale nonsens.
Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest.
Pokaż mi. Eee, jest! Dobra, kolejny Sprunki i wydaje mi się, Didi, że to już mogą być wszystkie, jeżeli nic tutaj nie znajdziemy. Dobra, czy tutaj coś jest? Nie, tutaj nie ma. I został nam jeszcze medbay i w medbayu nic nie ma chyba.
Nie, jak to nie ma? Tu jest jeszcze jedna.
Jest! Okej, no to mamy wszystkie Sprunki! I teraz czeka nas kolejne serce. No dobra, Didi, ale znaleźliśmy już wszystkie Sprunki. Dobra, w ogóle ja sobie je wyrzucę, bo już ich nie potrzebujemy. Tylko teraz gdzie jest to serce? Wcześniej nam spadło z tyłu, a teraz go w ogóle nie ma.
No nie, teraz musimy go szukać gdzieś.
Ej, jest! Tutaj pojawiło się serce Sprunki! Mamy już dwa, Didi. Ej, oddawaj.
Masz, bierz se to serce.
Dobra, mamy już dwa serca Sprunki. Idziemy teraz po kolejne w takim razie. Już niedługo odrodzimy ich. No to czas na kolejne serce Sprunki! Didi, widzisz, co tutaj jest? Żeby odzyskać serce, musimy narysować Sprunki. Ej, widzę, że ty już wziąłeś sobie coś. Dobra, to ja też biorę brusza w takim razie, Didi. E, I bierzmy się do roboty. Jakiego Sprunki rysujemy? Mamy do wyboru fioletowy, czerwony, bia...
Niebieski, zielony, żółty, różowy i żółty. Ej, spróbuj powiedzieć sobie tak szybko te kolory, nie ma szans.
Fioletowy, czerwony, niebieski, zielony, żółty, fioletowy, żółty. Albo różowy to jest?
To nie jest fioletowy, to jest różowy.
Nie no, dla mnie to jest fioletowy.
Fioletowy, czerwony, niebieski, zielony, nie, nie da się, nie da się tak szybko. Ostatni raz spróbuj.
No dobra, czyli że ustalamy, że to jest y, różowy, tak?
Tak, ale musisz to szybko powiedzieć.
Ten obok jest żółty czy pomarańczowy?
Te dwa są żółte.
Fioletowy, czerwony, niebieski, zielony, żółty, fioletowy. Kurde, to jest różowy!
<laughs> Dobra, bierzmy się, bierzmy się, narysujmy w takim razie różowego spranki.
Dla mnie to jest...
Widzisz, nie da się tego tak powiedzieć łatwo. Dobra, bierzmy się, widzowie, do roboty i narysujmy to, żeby odzyskać. Ej, dobra, różową spranki się mega łatwo rysowało, bo ona miała taką głowę. Okej, dobra, to będzie mega proste. Coś czuję, że Didi znowu ładniej narysuje, bo on jakoś, jakoś o dziwo ładnie rysuje te spranki. To jest troszeczkę podejrzane. Dobra, zmniejszmy sobie tutaj. Cyk, cyk, albo weźmy sobie tak.
Nie no, tym razem tak łatwo, ładnie mi nie wyszło.
Didi, no to jeśli, jeżeli ci łatwo nie wyszło, to ty jesteś słabiakiem. Ej, a mi wyszło całkiem ładnie. Chociaż jeszcze nie skończyłem, to wydaje mi się, że naprawdę ładnie mi to wyszło. Dobra, fill, coś takiego, weźmy sobie tak, tak, tak. I to wygląda całkiem ładnie, no bo szczerze nie da się nic innego dodać już w tej spranki. Zobacz, tak wyszło. <laughs>
A mi średnio wyszło, no nie wiem czemu tak się to wyszło, no nie starałem się.
Beznadziejny rysunek, Didi!
Ej, Szarki, chyba lepszy rysunek od ciebie zrobiłem.
Co? To niby jest lepszy rysunek, przecież to jest mega brzydkie.
Tak, jakby wszyscy myśleli, że to jest brzydkie, to bym nie dostał wtedy serca z prank.
Ej, dostałeś serce spranki, mamy już trzy, no to czas na ostatnie, Didi, i musimy je wskrzeszyć. No dobra, Didi, czekaj, wyrzucę sobie tego spra- tego brusza i bierzmy się do roboty. Ostatnie serce spranki jest nasze. Didi, dostać się tam na sam koniec, żeby odzyskać ostatnie serce. W ekwipunku mam trzy serca i wygląda to szczerze mega ekstra. Dobra, Didi, spróbujmy w takim razie, w sumie nie wiem po co te trampoliny, chyba żeby odbić się tutaj, jak spadniemy na dół, dlatego Didi, lepiej proszę cię, nie spadaj na dół, dobra? Bo zobacz, jak ja szybko... Eee, Didi...
Bardzo szybko to robisz, no bardzo szybko to robisz.
Zobacz na to! <laughs> Ktoś tego nie przemyślał.
Ja tego parkura nie lubię, ja go nienawidzę.
No wiem, Didi, każdy wie, że...
Ej, czyli patrz, patrz, patrz. Woo!
To jest oszustwo, Didi, wracaj na sam początek!
Patrz to, Szarki, patrz to, Szarki. Woo! Dalej jestem od ciebie.
Ej! No nie, to jest bez sensu. Co? Jak ja mam... Co jest? Ej, ja muszę tak! <laughs> Siema, Didi. Dobra, Didi, w takim razie ja skaczę tutaj do ciebie. Okej, i zostały drabinki już na sam koniec. Dawaj, dawaj, dawaj!
Pchałeś mnie, prawie spadłem!
Haha, spadłeś, teraz moja kolej, udało się! Czekaj, nie, jeszcze się nie udało. Ej, co jest? Co jest? Nie, muszę to zniszczyć, czemu to tutaj jest? Dobra, cyk i jestem na samym końcu, Didi.
Dobra, to ja odbiorę to serce. Dobra, Didi, mamy już serca. Chodź, uratujemy na początku tego, tego spranki. Jak on się nazywał? Niebieski, czyli Sky. Okej, dobra. Sky, właśnie wyrzucam dla ciebie serce. Zobacz, on wstał i już normalnie żyje. Chodźmy uratować kolejne. Zostało naprawdę mało czasu. Mogą tego Didi nie przeżyć.
Dlaczego najpierw ratowaliśmy niebieskiego, a nie pomarańczowego?
Didi, przecież to... Dobra, jest różnica. Proszę, oto twoje serce. Wstał! On normalnie wstał, Didi!
U, to teraz uratuj tego białego.
Dobra, biały, teraz twoja kolej, proszę, oto twoje serce. Wow, oni wstali, normalnie wstali.
Dziękuję za pomoc, biegnijcie teraz do Pinki, bo zostało jej mało czasu.
Jasne, chwila, gdzie jest Piki? Safe! Didi, biegniemy do skarbca!
Nie ma opcji, ja nie idę do niej tam. To jest bez sensu, przecież do skarbca nikt tam nie wchodził. Ja idę do domu.
Ej, uratowaliśmy pomarańczowego i on już sobie poszedł, nie wierzę. Szybko uratujmy różową spranki! Różowa spranki to twoje serce!
Dziękuję, że mnie ocaliłeś, bo już się źle czułam.
Tak, uratowaliśmy też twoich przyjaciół, wszystko jest teraz w normie.
Haha, idę teraz porwać wszystkie spranki.
Co? Biały spranki idzie porwać ich! Nie!
Haha, porwałem wszystkie spranki, nikt mnie nie widział, jak je porywam. Idę ją więzić do klatek.